Cześć, z tej strony Jasny, witam na kanale Gameralnie. Za nami Nintendo Direct i wreszcie znamy więcej szczegółów dotyczących konsoli Switch dwa. Postaram się streścić na gorąco, czego się dowiedzieliśmy, ale bierzcie pod uwagę, że pewne informacje spływają na bieżąco w nieco chaotyczny sposób. Na dzień dobry będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału. Dziękuję. Zacznę od najważniejszych rzeczy. Switch dwa oficjalnie zadebiutuje piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na chwilę obecną nie znalazłem jeszcze polskich cen, ale mamy informację, że konsola na starcie będzie kosztowała czterysta pięćdziesiąt dolarów i pięćset dolarów w pakiecie z Mario Kart World. Sama gra będzie wyceniona na osiemdziesiąt dolarów, co może być zapowiedzią podwyżek również u innych wydawców. To nie jest akurat zbyt miły news. Jak podaje Tom Warren z The Verge, w Wielkiej Brytanii sama konsola będzie kosztować trzysta dziewięćdziesiąt sześć funtów. W Niemczech z kolei zakup Switcha dwa to wydatek czterysta siedemdziesiąt euro, czyli tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt złotych i mniej więcej takiej ceny się spodziewałem. Preordery mają ruszyć dziewiątego kwietnia, przynajmniej w Stanach Zjednoczonych i tylko u niektórych sprzedawców. W Europie, jak podaje dalej Tom Warren, ósmego kwietnia. Te informacje pojawiły się zupełnie osobno, nie w trakcie streamu Nintendo, stąd panuje lekki chaos i trzeba przeskakiwać z jednej strony na drugą, żeby dowiedzieć się konkretów. Nie do końca taki przekaz mi się spodobał. Na informacje dotyczące polskiego rynku pewnie chwilkę poczekamy. Na razie nie widziałem żadnych konkretów w polskich sklepach z elektroniką, w każdej chwili może się to jednak zmienić. Co ciekawe, jeśli ktoś chciałby zamówić Switcha dwa wprost ze strony Nintendo, będzie musiał mieć aktywne konto z zarejestrowanymi co najmniej pięćdziesięcioma godzinami rozgrywki na dotychczasowym Switchu. Są jeszcze inne wymogi, a wszystko to po to, żeby uniknąć wykupu zapasów konsol przez skalperów. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w artykule The Verge, do którego link znajdziecie w opisie filmu. Teraz przejdę do listy najciekawszych rzeczy związanych ze Switch dwa. Po pierwsze, w dniu premiery na konsoli wyląduje Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Hurra! Pewnie znowu zagram, ale o tytułach trochę później. Najpierw najważniejsze cechy konsoli. Urządzenie będzie posiadać ekran L C D siedem i dziewięć dziesiątych cala o rozdzielczości Full H D. Zaoferuje rozgrywkę w stu dwudziestu klatkach na sekundę oraz H D R. Po zadokowaniu konsoli będzie możliwość zagrania na przykład w Metroid Prime cztery w rozdzielczości cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Miło. To zdaje się będzie osiągnięte z pomocą jakiejś formy skalowania obrazu, dokładnie nie wiem. Wiele też będzie zależało od konkretnego tytułu, więc zobaczymy.
Niektórzy ubolewają nad brakiem O L E D-a, ale myślę, że na obecny wariant nie można narzekać. Dodatkowo urządzenie będzie miało dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wewnętrznej, nie podano jednak żadnych szczegółów dotyczących na przykład zastosowanego procesora. Nintendo nie zależy na przekazywaniu takich informacji, starają się sprzedawać w miarę dobrze zoptymalizowaną rozrywkę, głównie w postaci własnych gier i urządzeń, które mają mieć charakter zabawki. Stąd też skupili się na nowych funkcjach Joy-Conów z wbudowanym żyroskopem, z których będzie można korzystać jak z myszki i wykorzystywać na wiele nowych sposobów w nadchodzących grach. Wiele uwagi poświęcono ostatnio tajemniczemu przyciskowi C-Button, który ostatecznie okazał się skrótem do różnych funkcji Game Chatu. Switch dwa będzie miał wbudowany mikrofon z dość praktycznym systemem redukcji hałasu otoczenia i wyłuskiwania naszego głosu. Jako akcesorium możemy również zakupić od Nintendo dedykowaną kamerę. Nie wiem, czy będzie możliwość podłączania kamer innych producentów. Nowe karty z grami będą wyglądać jak stare. Różnić się będą jedynie kolorem, te do nowego Switcha będą czerwone. Oczywiście Switch dwa będzie również obsługiwał gry z jedynki. Żeby jednak cieszyć się w pełni możliwościami nowej konsoli, do niektórych gier będziemy musieli zakupić upgrade. Generalnie gry teraz będą się dzielić na te wyłącznie stworzone na Switcha dwa, gry na Switcha oraz tak zwane Switch dwa Edition, czyli starsze, ale zaktualizowane tytuły. Taka aktualizacja głównie będzie obejmować zwiększenie rozdzielczości oraz płynności rozgrywki, ale też dodanie pewnych funkcji, z których skorzystamy wyłącznie na Switchu dwójce. Przykładem gry w pełni wykorzystującej nowe możliwości Joy-Conów jest Drag and Drive, gdzie wykonując określone ruchy na płaskiej powierzchni rozpędzamy nasz pojazd. W poprzednich filmach wspominałem, że powinniśmy spodziewać się wysypu gier nie pochodzących wyłącznie od Nintendo i na to wszystko wskazuje. Oprócz flagowego Mario Kart World, który będzie grą z otwartym światem, zobaczyliśmy kilka dobrze znanych perełek z innych platform lub zaktualizowanych wersji gier dostępnych na starego Switcha. Mowa tutaj o wspomnianym już Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, Elden Ring Tarnished Edition czy Hogwarts Legacy. Poza tym Hitman, Yakuza czy, uwaga, najnowsze Borderlands cztery. Nintendo zapowiedziało również nadejście Hyrule Warriors, gry osadzonej w świecie Zeldy, rzecz jasna. Pod koniec nadejściem nowej produkcji zatytułowanej The Duskbloods pochwalił się również From Software. Gier na Switch dwa zatem nie zabraknie. Z czasem spływać pewnie będą kolejne informacje, zwłaszcza związane z parametrami technicznymi, bo tego dotychczas zabrakło. Panowie z Digital Foundry pewnie już zacierają ręce. Osobiście ciekaw jestem, jak finalnie będzie wyglądał na pstryczku cyberpączek od Redów. Długo czekać na szczęście na to nie będziemy. Jak tylko pojawią się jakieś wieści dotyczące dystrybucji nowego Switcha w Polsce, z pewnością będę je przekazywał.
Na razie, jak widzicie, przedstawiłem szybkie podsumowanie Nintendo Direct. Muszę wciąż całość na spokojnie przetrawić i uzupełnić obraz spływającymi zewsząd opiniami i interpretacjami. O dziwo, mój poziom ekscytacji nieco opadł, ale może to konsekwencja zbliżania się do końca całej drogi. Zapewne moje nastawienie jeszcze się zmieni po zamówieniu konsoli. Wkrótce też zaczną pojawiać się relacje z pokazów, które Nintendo zaplanowało na najbliższe dwa miesiące. Zatem do czasu premiery będziemy mieli dużo pełniejszy obraz całego urządzenia. Na razie będę śledził spokojnie, jakie to kolejne tytuły gier dołączą do switchowego korowodu. To tyle na dzisiaj, będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.